Siema, siema, dzisiaj kolejna misja. Znajdujemy się w Einsiedeln. Zobaczycie, jaki tutaj jest zamko kościół. Ogromny. Tylko na razie jest problem z parkingiem. Nie, zobaczę wyżej, bo tutaj już zrobiłem trzy kółka i nie ma normalnego miejsca. Ale tu widzę, jest następny parking. Dobra. Udało mi się znaleźć parking, ale w garażu podziemnym, ale to w sumie dobrze, bo na słońcu. Tu już jakieś stragany z pamiątkami. Tam na Zurich, Lucerna w prawo. No ja tam gdzieś zostawiłem, tam gdzieś jest garaż podziemny duży. No, tu jakieś jedzenie, picie, pamiątki. No, na tym parkingu nie, zna- nie dało mi się znaleźć miejsca. Nie wiem, który droższy, tańszy, bo nie wiem, ile tamten będzie kosztował podziemny. No, taki pałac tutaj mamy. Ja już tu byłem kiedyś, jest już u mnie filmik z tego miejsca. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Einsiedeln to jest. Tylko najpierw ubikację jakąś znaleźć. W ogóle ładne miasteczko. Spodziewałem się, bo tu... O kurde, co tam jest? Złoto coś. No jak tutaj jechałem, to w ogóle przegapiłem zjazd i wjechałem jakby od drugiej strony, że musiałem przez całe miasteczko przejechać. A tu jakiś remont. Restauracje oczywiście. I przejechałem przez całe to miasteczko i całe to miasteczko jest w ogóle fajne. Aha. Tutaj nic nie załatwimy. Myślałem, że tu będzie gdzieś ubikacja jeszcze wcześniej. No, taki front wygląda. Jakieś roboty. Jak ostatnio byłem, to, to nie było tego, tych robót. Tu się normalnie wchodziło od frontu. No, fajnie. Hauptplatz.
Beichkirche, Polish, Polski. To gimnazjum pisze. Tutaj sprzed kościoła, pałacu. Nie. O kurde. Złoto tu nie szczędzili. Zobaczymy zaraz, jak to w środku wygląda. Tam widzę, że jest jakieś wejście na deptak chyba. Kloster. No, miałem rację, to jest zamek. Kloster Laden. Zamek kościół. W nim się odbywają msze w ogóle. Dzisiaj jest tutaj msza polska. Taka ciekawostka. Czy polski ksiądz prowadzi? Kloster Laden. Idziemy zobaczyć, co to. To jest Kloster Laden, czyli pewnie sklep z pamiątkami. A to, no to nie wiem, czy chcę jakieś pamiątki kupować. Zamek. Zamko kościół. A tu restauracja. Idę na kawę. Przy W C to od razu do ubikacji. A, tam dalej się wchodzi, jakby na tył. No i kapucinka wlatuje. Jest ciasteczko, jak to z cary. Malutkie. Pianka. Proszę zdrowia. Tak, kawka wypita. Jest takie. O, jeszcze konie tu są. To jest klasztor, nie zamek. Klasztor się okazało. O dwunastej trzydzieści jest tutaj polska msza dzisiaj. I była pielgrzymka też taka krótka. Ja wam pokażę, może będzie okazja. Tutaj koniki.
Nie wiem, czy zdążę to obejść, czy nie lepiej później. <laughs> Futtern verboten, nie można karmić koni. Można patrzeć. A, druty pod napięciem, nie można dotykać drutów. Koniki. Tu też. Sianko se wcinają. Stodołę mają dużo. Tutaj woda, tam dalej można iść, co później może pójdziemy. Aha, to jest wejście do tej do stodoły. Tu ile koni. O kurde, jeden na drugiego się rzucił. Testosteron. No i tu jesteśmy na tyłach. Tutaj boksy dla koni. A przewózki, pewnie na jakieś zawody czy coś. Czy wystawy. No i tam dalej wprost gdzieś można spacerować w górę. A my idziemy z powrotem. Że później się tam człowiek wybierze, nie wiem co to. Pewnie jakiś z góry ładny widok na miasto. No, tutaj w ogóle widzę, że ten kloster pełni też funkcję sklepu ogrodniczego. Można kupić kwiatki, ziemię do uprawy jakiegoś tam roślin czy czegoś tam. Chyba kwiatków głównie.
Także wszechstronne zastosowanie budynku. No, tam, tutaj jest wjazd do tego parkingu podziemnego. Się znajduje tu pod... Tutaj jest wjazd na lewo do tego parkingu podziemnego. Się znajduje tu pod tą trawą. A tam widać w oddali skocznię narciarską. No ale teraz nie ma sezonu na skoki. Ale jest. Fajnie, ładnie nawet stąd widać. A my już jesteśmy z drugiej strony klasztoru. No i to widzicie bliziutko stąd. A wychodzi się, tam jest też wyjście z tego parkingu. I to tylko kawałeczek już jest jeszcze na miejscu. Pewnie drożej niż taki na zewnątrz, ale przynajmniej yy, auto się nie nagrzeje na słońcu. Bo w podziemiach tam jest stała chłodna temperatura, także nie ma źle. A cena to nie wiem, to wam powiem na koniec. No a tutaj te sklepy z pamiątkami, to suweniry różne, dzwonki, różne takie figurki, świeczki oczywiście święcone albo i nie, wiadomo, krzyżyki, to wiecie, tutaj takie krzyżyki z koralikami, modlenie się, to jedzenie, sznycel, hamburger za jedenaście, o dobre ceny. Tu mamy tu kiełbaski z grilla. Także wszystko jest. Trzeba problemu turyście, tutaj kawkę, jakieś inne rzeczy. Także. No a tu jest ten główny plac. W środku klasztoru. No, jesteśmy z powrotem. Obeszliśmy dookoła.